No witam Was w kolejnym odcinku. Barszcz czerwony na wędzonych żeberkach będzie dzisiaj gotowany. Potrzebujemy buraki pokrojone w kostkę, taką dosyć niedużą. Papryka słodka, wędzona to jest, tak, wędzona, papryka słodka, liść laurowy, ziele angielskie, sól, pieprz, masełko, czosnek, cebula, majeranek, gnotki wędzone, tu są akurat żeberka, seler w kostkę pokrojona, marchewka i pietruszka. Pierwsze wrzucam do wody. Ja tam mam około 3 litrów, 3-3,5 litra wody. Wrzucam gnotki, żeby się obgotowały gdzieś około 20 minut. Rozpuściłem masło i wrzuciłem cebulkę. Teraz będę smażył, tak żeby się przyrumieniła. Minęło około 30-35 minut i wrzuciłem buraki, marchew, ziele angielskie, liść laurowy, pieprz, sól i obydwie papryki. Teraz około 20 minut będę gotował dalej, tak żeby marchew już delikatnie zmiękła i również buraki. Wtedy dodam pozostałe warzywa. I minęło około 20 minut, może pół godziny i wrzucam pozostałe warzywa. I czosnek za jakieś 10 minut przeciśnięty na prasce. Dobrze, i teraz dodajemy naszą cebulę. Okay. Majeranek. I gotujemy jeszcze przez 5, może 7 minut. I teraz tak. Normalnie ja bym to zakończył. Już by można podawać tą zupę w taki sposób. Ale my lubimy ją lekko kwaśną, czyli dodaję zakwas domowej roboty i wlewam.
No i będę gotował około 5, 7, maksymalnie 10 minut. No i gotowe. Ja podaję ją z ziemniakami i jajkiem sadzonym. Oczywiście ziemniaki i jajko sadzone osobno, bo u nas to się w domu je. Nie dodaje się ziemniaków do zupy. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego odcinka.